Dobry wieczór, kłaniamy się ponownie z Grodziska Wielkopolskiego na konferencji po meczu Warty Poznań ze Stalą Mielec. Tym razem witam trenera drużyny gospodarzy, pana Piotra Tworka. Dobry wieczór, trenerze.
Dobry wieczór.
Wynik meczu 0-0. Poproszę trenera o podsumowanie tego spotkania.
Dopisujemy po dzisiejszym meczu jeden punkt. Po trudnym meczu, po ciężkiej walce. Nie udało nam się maksa zdobyć ze względu też na fakt, że nie wykorzystaliśmy sobie, szczególnie w drugiej połowie, sytuacji, które stwarzaliśmy. Natomiast pierwszą połowę mieliśmy słabszą, nie tak chcieliśmy zagrać. W drugiej po korektach, po zmianach znów graliśmy to, co planujemy, to, co trenujemy, to, do czego przyzwyczajamy. Nie udało się strzelić dzisiaj, ale wiemy, że ten mecz dużo nas walki kosztował i dużo siły, dlatego pierwsza słabsza połowa, druga w naszym wykonaniu zdecydowanie lepsza, remis 0-0.
Dziękuję. Pytania od dziennikarzy są następujące. Sławomir Lechna. Panie trenerze, byłem zaskoczony tak wczesnym zdjęciem Mateusza Kuzimskiego i czym była spowodowana ta zmiana, zejście z boiska najlepszego strzelca i czy nie lepiej byłoby go zostawić i zagrać na dwóch napastników? Generalnie jestem trochę rozczarowany, że Warta zagrała zbyt pasywnie w ofensywie.
Zmiana z Rela dała nam więcej utrzymania z przodu, bo to jest inny typ zawodnika. Nam brakowało właśnie po przechwycie utrzymania piłki na pozycji numer 9 i ja oceniam i uważam, że Adaś dobrze się wywiązał ze swojej roli. Nie mogliśmy również osłabić środka pola, ponieważ Stal grała takim rombem w środku, dwójką bocznych, którzy schodzili do środka i stwarzali tam nam przewagę, plus dwie szóstki, a więc my mieliśmy właśnie w pierwszej połowie szczególnie z tym problemy i szczególnie długie piłki zgrywane na Kolewa powodowały, że gdzieś przegrywaliśmy te stykowe i te drugie piłki nie zbieraliśmy, dlatego tutaj środek nie mogliśmy osłabić, ale Adaś utrzymywał, Adaś zgrywał i ja uważam, że to była dobra, dobra zmiana.
Dziękuję, panie trenerze. Wiktoria Łabęcka pyta właśnie o ocenę zmienników w dzisiejszym meczu, że o Adamie Zrelaku trener powiedział, to jeszcze zostają Mateusz Czyżycki i Mario Rodriguez.
Każda zmiana dała nam więcej takiego animuszu dzisiaj w grze, bo zarówno Czyżu, który wszedł za Maćka Żurawskiego, miał kilka dobrych momentów, miał kilka przechwytów i I znów dawał impulsy nam w środkowej strefie boiska. No i 10 minut dla Mario Rodrigueza też wystarczyło, żeby Mario mógł się przypomnieć i pokazać swoje umiejętności, które na pewno ma duże, bo również kilka jego momentów czy kilka jego zagrań mogło przy lepszej jeszcze naszej i dokładniejszej naszej grze, szczególnie w polu karnym, mogło dać nam bramkę.
Dziękuję. Jakub Kawecki jako ostatni. Dwa pytania. Czy uważa trener, że był to najgorszy mecz Warty Poznań w rundzie wiosennej i z czego po tym meczu trener jest najmniej czy najbardziej niezadowolony?
No, na taką dokładną analizę meczu na pewno przyjdzie czas. Zdawaliśmy sobie sprawę, że dzisiaj w meczu ze Stalą przyjdzie nam toczyć naprawdę ciężki bój, bo Stal potrzebuje punktów. My również chcieliśmy ten mecz wygrać. Pierwsza połowa bardziej taka fizyczna, pierwsza połowa bardziej walka w powietrzu i o każdy centymetr na boisku. Natomiast druga już pod kątem piłkarskim była dla nas zdecydowanie lepsza i z tego jestem zadowolony. Oczywiście zawsze chcemy grać o zwycięstwo. Dzisiaj zdobyliśmy punkt. Natomiast tak jak będziemy grać równe dwie połowy, jak dzisiaj drugą, a w Zabrzu pierwszą, no to wtedy będziemy wszyscy szczęśliwi.
Dziękuję bardzo, panie trenerze. Więcej pytań już nie ma. Dziękuję też państwu za udział w konferencji. Na dzisiaj to wszystko. Życzymy spokojnego wieczoru. Dobranoc.
Dziękuję bardzo.